Dzień dobry, dzień dobry moi mili. Witam Was serdecznie w czytaniu na kwiecień dla osób spod znaku ryb. Talia wybrana dla Was to jest talia ta, damy na boczek ją, żeby nam nie przeszkadzała. Nie będziemy y, przedłużać, wszystkie informacje ważne dla Was znajdziecie w opisie. Polecam tam spojrzeć, ponieważ kilka czytań, a zostawiam tam linki może tak, do czytań, które warto zobaczyć. Zachęcam do subskrypcji. Im więcej nas tutaj, tym bardziej mnie to cieszy, tym bardziej mnie to mobilizuje do działań, także będę bardzo wdzięczna, jeżeli klikniecie subskrypcję. A już teraz patrzymy, co nam się pokazuje dla osób spod znaku ryb na miesiąc kwiecień. Jak tam rybki czujecie się po waszym sezonie? Mamy ten sezon barana, dajcie znać. Jak samopoczucie. Bo z tej wody do ognia przejść to może być dzikie dla was. Okej. <clears throat> Rybeczki. Kochani, mogą powracać jakieś relacje z przeszłości, którym chyba warto dać drugą szansę, ale będziecie stać, że tak powiem, na rozdrożu i będziecie się zastanawiać, czy warto. To taka informacja tylko dla niektórych, bo to tylko przełożenie, ale zaczynamy. Taka nadrzędna sprawka tego miesiąca cała, czyli wy w tym miesiącu, jak mi się pokazujecie, jaka sytuacja tu jest. Szóstka mieczy. Powiem tak. Przede wszystkim wyjazdy. Jeżeli przeprowadzki, dobry czas. Jeżeli wyjazdy, fantastyczny czas. Widzę Was odsuwających się od, od czegoś, co mogliście postrzegać jako zagrożenie, od czegoś, co było niewygodne, niekomfortowe, odsuwanie się, zostawianie za sobą także porażek, kwestia wybaczenia. Także bardzo fajna energia. Co Wam może pomóc tutaj lub przeszkodzić? Co Wam staje na drodze? As buław. Podejrzewam, że pomaga nam maksa. Ponieważ szóstka mieczy to powietrze, mimo że tu mamy głównie wodę, prawda, w tej talii. Natomiast jest to powietrze, to jest spokój, który pragniemy osiągnąć głównie wewnętrznie, poprzez zmianę, nie wiem, na przykład miejsca zamieszkania i tak dalej. As buław na pewno w tym pomoże, ponieważ ogień i powietrze zawsze grają, prawda? To powietrze podsyca ten ogień, dzięki temu mamy ognisko. I tutaj właśnie rodzi się w Was jakaś taka nowa, fantastyczna energia. Tutaj stają na Waszej drodze nowe perspektywy, w które warto się zanurzyć. Rzeczywiście jakieś propozycje mogą być, nowe działania, w które warto pójść. I chyba też tak to dostrzegacie, mam wrażenie. Jeżeli nie chodzi o to, że to są jakieś propozycje z zewnątrz, bądź nowe działania, które będziecie tutaj urzeczywistniać, to może być to jakiś taki wasz zryw emocjonalno-duchowy, jakby ogień zapłonął na nowo wewnętrznie i, i prowadził, gdzie dalej iść. Co jest przyczyną w takim razie tych działań. Siódemka buław, bardzo piękna karta w tej talii, proszę zobaczyć. Karta asertywności, karta, która dla mnie jest takim przesłaniem, teraz jest czas, żebym zadbał o siebie, teraz jest czas, żebym zadbał o swój spokój, zadbała o swój spokój. Nie przejmuję się tym, co się dzieje naokoło, ponieważ ja wewnętrznie czuję się po prostu bóstwem. Jest piękna ta karta, spójrzcie na nią. Siódemka buław zawsze jest w takiej formie zachowanej, w takiej formie walki, a tutaj to jest ewidentnie asertywność, medytacja, spokój wewnętrzny i mimo, że tutaj dziabią w tę kobietę te kije, to ona w ogóle się nie przejmuje tym. Ona naprawdę ma ten swój, swój spokój zachowany i tę harmonię swoją. Czyli mam wrażenie, że w imię tego właśnie wewnętrznego spokoju i spełnienia mm, zostawiacie coś za sobą, realizujecie jakiś nowy plan, nowe działania i to jest piękne. Co już za wami? Paź mieczy. To ja od razu zobaczę, co macie w głowie, o czym myślicie. Królowa mieczy, fantastycznie. Szczególnie dla kobiet. Duża, e, dużo usamodzielniania się tutaj jest, ale takiej pięknej wiary w siebie, jakbyście odkryły swoją kobiecość na nowo. Co przed wami? Pięknie, umiarkowanie, moi drodzy. Okej. Już mówię, o co chodzi. E, zacznijmy od tego pazia mieczy, który odchodzi do przeszłości. To jest karta ucznia, to jest karta osoby, która się rozgląda, która zdobywa informacje, która stara się w jakiś sposób też dopasować do tego świata, dopytuje, docieka. E, mam poczucie, że wy w jakiś sposób tutaj albo podjęliście komunikację z kimś bądź z czymś, też zobaczymy, co nam się w otoczeniu y, pokaże. I było ustalanie. Ustalenie jakiejś podróży, ustalenie wyjazdu, podpisywanie umów, jakiś nowy aspekt. Ale mam też poczucie, że wy tutaj mogliście przyglądać się. Co mam zrobić, żeby o siebie zadbać, w którą stronę pójść, tak? I tutaj jest takie dokształcanie się, szukanie pomysłów. Podejrzewam, że ten pomysł się znalazł. Dlaczego o tym mówię? Bo jest królowa mieczy w głowie. Proszę zobaczyć. Kobieta najbardziej dojrzała po prostu, jaka może być. Kobieta samodzielna, kobieta sukcesu, kobieta oddalająca się od tego, co do niej nie pasuje. Kobieta bardzo pewna siebie, nie jest wulgarna w tym, jest po prostu no, alfą i omegą dla siebie. To są kobiety bardzo często po rozwodzie, po rozstaniu, które zdecydowały na samodzielność. Więc fantastyczna energia i dla mężczyzn, bo tutaj jest duża świadomość swoich potrzeb i potrzeba realizacji siebie. I, i tej samodzielności, ale też zadbania o swoje wnętrze. No fantastycznie to wygląda. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ przechodzicie do energii umiarkowania. Odzyskiwania harmonii, odzyskiwanie spokoju, odzyskiwanie siebie przede wszystkim. Kochani, dajcie mi sekundę, bo muszę sobie zapisać coś.
Okej, już. Dobra, idziemy dalej. Jeszcze powiem, że karta yy, umiarkowania, w związku z tym, że pokazuje mi się po dziesiątce mieczy, yy, to nie jest karta szczęścia, to nie jest karta nieszczęścia, to jest karta równowagi, to jest karta spokoju. Mam wrażenie, że tego spokoju właśnie trzeba wam było po pewnej utracie złudzeń. To był jakiś czas bolesny, to już jest dawno za wami. Myślę, że to was też zainspirowało do tego, żeby trochę jednak o siebie zawalczyć. I tutaj ewidentnie przynosi to efekt. Fantastycznie. Dobrze, jak wy się w tym czujecie? Diabeł. E, mam wrażenie, że odzyskujecie kontrolę. Odzyskujecie kontrolę nad sobą, nad własnym życiem, ponieważ diabeł właśnie mówi o tym, że my pewnym sytuacjom toksycznym, osobom toksycznym, sytuacjom, w których czujemy się niekomfortowo, czy osobom oddaliśmy kontrolę za siebie. Całą swoją siłę oddaliśmy komuś, żeby tutaj nami sterował, manipulował. I mam wrażenie, że wy z powrotem odzyskujecie e, tę siłę wewnętrzną, tę kontrolę nad swoim życiem. O, odbieracie tej osobie, która mogła was, czy sytuacji. To nie jest tak, że ktoś przyszedł i was tego pozbawił. My musimy oddać komuś tę siłę i oddać się tej manipulacji. Mam wrażenie, że wy z powrotem zabieracie siebie i odzyskujecie. Fantastycznie. Co jest w otoczeniu w takim razie? Dziesiątka kielichów. Rzeczywiście niektóre relacje będą się kończyć, mam wrażenie. Kończyć, powiedziałabym nawet rozczarowaniem. Trójka mieczy w tle. I to was też napędzi do tego, żeby jednak poszukać siebie, odzyskać siebie. To jest miesiąc odzyskiwania siebie dla rybeczek. I dla mężczyzn, i dla kobiet. I tutaj niektóre relacje trzeba będzie zamknąć faktycznie, niektóre się domykają, ale macie też niezwykłe wsparcie, szczególnie w kwestiach rodzinno-przyjacielskich. Każdy ma kogoś bliskiego, więc tutaj jest wsparcie zdecydowanie od takich osób, ale bardzo mi się podoba to odcięcie. Naprawdę ryby, rośniecie w taką siłę. Dobrze, nadzieję bądź obawy. Dwie karty mi się chcą pokazać, no to weźmiemy obie. Dobra, już mówię, co widzę, tylko czy to widać? Widać. Król mieczy. Proszę zobaczyć, jaki progres. Paź mieczy, królowa mieczy, król mieczy. Ewidentnie chodzi o to, że wy chcecie się tutaj usamodzielnić, żeby wszystko załatwić, bo tutaj też sprawy oficjalne, być może będą jakieś do domknięcia. To ewidentnie również macie nadzieję, że to się uda szybko załatwić, szczególnie jeżeli to ma być rozwód, powiem to wprost. Że po prostu pójdzie jak po łebkach. Z drugiej strony mogą być również obawy. Czwórka kielichów, że niestety nie pójdzie tak szybko, że sprawy będą się dłużyć, że, że poczujecie zniechęcenie, ale podejrzewam, że, że to są tylko obawy, zostawcie to. Dobrze, zobaczmy, jaki jest rezultat.
Pustelnik. Ewidentnie, moi drodzy, odzyskujecie siebie. Odzyskujecie siebie na maksa. Co jest tutaj w tle? Wisielec. Fantastycznie, on mi bardzo z pustelnikiem gra, bo to są obie energie takiego wycofania na momencik, żeby spojrzeć na sprawę z taką ciszą, spokojem w medytacji, bez zbędnych emocji, z ogromną dojrzałością. I niejednokrotnie za tym właśnie pójdą rozstania, rozwody, odchodzenie, szukanie spokoju, szukanie miejsca dla siebie na tym świecie. I ewidentnie nie wiem, czy już w tym miesiącu realnie znajdziecie miejsce na tym świecie, ale w sensie, że już nowe zajęcia, wiecie o co chodzi, wiecie co mam na myśli. Natomiast będzie czas spokoju. Jakby brakuje w ogóle tego spokoju po tej stronie, ale po tej stronie odzyskujecie spokój, odzyskujecie siebie, co za tym pójdzie, w najbliższym czasie odzyskujecie kontrolę. Już tutaj odzyskujecie kontrolę nad swoim życiem na, i nad sobą przede wszystkim. Natomiast e, w dalszej części, mam wrażenie, maj to już będzie taki miesiąc budowania siebie na nowo, ale tutaj będzie, będzie się jeszcze coś kończyć, tak? Bo najpierw się uspokoimy, odzyskamy siebie, usiądziemy, weźmiemy taki głęboki oddech, odsapniemy. To jest, nie wiem, czy byliście kiedyś w górach, albo nad morzem, albo w ogóle w przyrodzie na momencik, mm, obserwować gwiazdy chociaż yy, na noc. Tu jest taka noc spokoju, wyciszenia, medytacji. Tam po prostu nie da się mieć mętlików w głowie i ewidentnie u Was taki okres czasu nadchodzi. Oświecenie. Moi drodzy, po wisielcu pojawia się śmierć. I podejrzewam, że Wy najpierw, to oświecenie już jest, Wy już wiecie. Cokolwiek to znaczy, Wy już wiecie. Natomiast to, co się pojawi dalej, to jest właśnie próba odzyskania siebie z, z powodzeniem, ewidentnie, i ten moment zatrzymania. Już wszystko widzimy, już wszystko wiemy. Teraz tylko zastanowimy się, co będzie się kończyć. I to Wy będziecie kończyć sprawy. Więc nie zdziwiłabym się, gdyby mi się tutaj jeszcze gdzieś śmierć pojawiła, bo to będzie dalszy etap, czyli zakańczam pewnego rodzaju sprawy. Wy zresztą chcielibyście, żeby szybko to poszło. Szczególnie jeśli tu będzie do rozwiązania coś w kwestiach papierologicznych, tak, urzędowych. A później będziecie budować. Ale tu jest niesamowicie dużo energii, werwy. Fantastyczne jest to czytanie, naprawdę. Dobra, no to tak, to zostawiamy, bo tu jest faktycznie zdobywamy jakieś informacje i chcemy się już od czegoś odsunąć. Zdobywacie spokój, fantastycznie, bronicie się przed czymś. As buław, o to zapytam. Cesarzowa, pięknie, kochani, pięknie, pięknie, na maksa, pięknie. Bo to cesarzowa mówi, że każde działania, które tutaj, których się podejmiecie, a to są nowe działania, które stoją na waszej drodze, efekt nie będzie przychodził szybko. Bo tutaj, prawda, cesarzowa dziewięć miesięcy jednak musi zaczekać, aż y, przyjdą na świat te jej dzieci. Natomiast twórcza energia, pasja, fantastycznie, to staje Wam na drodze, nowe perspektywy. Tak powiem szczerze, wiem, że mężczyźni też to oglądają i to jest również dla mężczyzn, ale szczególnie ten miesiąc będzie wyrazisty dla kobiet, bo Wy odzyskujecie swoją moc kobiecości również.
Dla mężczyzn tutaj może być taka niespodzianka, że rodzina się powiększa. O tym też muszę powiedzieć. Kobieta może być w ciąży naokoło. Nie musi to być konkretnie wasza żona. W rodzinie taka informacja może być. Dobrze, i ten diabeł. Piątka denarów. Ewidentnie, moi drodzy, oddaliście w jakimś ostatnim czasie swoją moc, panowanie nad sobą komuś innemu. Doprowadziło to do wielkich strat i zrozumieliście to, że straciliście na jakiejś naprawdę toksycznej relacji, pracy, nie wiem, o co chodzi. Natomiast karta, która mówi, dwie karty mówią, mówiące o tym, że my nie widzimy rozwiązań, że oddaliśmy swoją siłę innym i tutaj ta kobieta wie, że ma, no nie wie, bo nie widzi, prawda, bo ona się czuje bezsilna, ale ona się do takiej pozycji sprowadza, bo tutaj jest klucz, żeby otworzyła drzwi, gdzie czeka na nią bogactwo. Natomiast ona się sprowadza do pozycji ofiary i tutaj w energii diabła również to się może dziać. Natomiast ewidentnie wy odzyskujecie siebie poprzez odebranie sobie ym, albo komuś, jakiejś sytuacji tej mocy, którą daliście, tego panowania nad sobą, czyli ewidentnie przestajecie być ofiarą manipulacji, ale też sami przestajecie się stawiać w pozycji ofiary. Znowu dwie karty. Dziesiątka kielichów, as denarów, siódemka denarów, kochani, ciąża jak nic. W tym miesiącu przyjdzie informacja, że gdzieś tam, nawet w dalszej rodzinie, ale w rodzinie gdzieś się rodzina powiększa po prostu. Przyjaciele, ktoś będzie w ciąży. Nie widzę tego, żebyście to byli wy, absolutnie nie. Natomiast w waszym otoczeniu będzie ciąża, będzie taka informacja, jak najbardziej. Jeżeli nie, to może być też takie coś, że wyczekiwanie, co dalej będzie z tej relacji, czy, czy to zakończymy, no tak jak powiedziałam, no najprawdopodobniej później pojawi się jednak śmierć, prawda? Będą kończone jakieś relacje, będą transformacje, ale na ten etap na razie jest oczekiwanie. Okej, yy, powiedziałabym oczekiwanie na dziecko, no cały czas to mocno jest widoczne. Tak, umiarkowanie i trzy miecze. Powtarzają nam się te karty, które już były pod spodem, czyli rzeczywiście poprzez jakieś rozczarowanie, bo tak jak powiedziałam, to nie jest karta słońca, to nie jest szczęście, bo coś mi się udaje. Poprzez rozczarowanie, które musiało mieć miejsce albo ma miejsce jeszcze, oddalacie się od tego, widzicie, widzicie, że to nie jest dla was i ważniejszy jest dla was spokój niż jakieś takie złudne wizje czegoś, co, co miało jakoś wyglądać, ale nie wygląda, więc tak jak ciągle mówię, odzyskujecie siebie. I Królowa Mieczy o tym bardzo mocno świadczy. Ewidentnie karta kochanków. Czasem, żeby odnaleźć siebie, trze- trzeba siebie zgubić, dosłownie tak. I trzeba siebie czasem zgubić w tej relacji. Mam wrażenie, że ryby będą wychodzić z, tokrzy- z toksycznych relacji. Oczywiście, jeżeli rybeczki, to do tych mówię, które w takowych są. Że zrozumiecie, że nic nie jest warte waszego spokoju, waszej energii życiowej. I pustelnik, czyli decyzja zostaje sam, ale też potrzebuje tego momentu, żeby się wyciszyć. Ja właściwie tę kartę kupiłam ze względu na tego pustelnika, bo bardzo mi się podoba ta karta. To jest pustelnik dla mnie w całej okazałości.
I piątka mieczy. Okej, poprzez stratę. Mam wrażenie, że poprzez straty i rozczarowania odzyskujecie siebie. I ten smutek, który musiał się pojawić, ta, to poczucie straty, które musiało się pojawić, bądź jeszcze się pojawia wokół Was, jest namacalne wręcz. To jest bardzo mocno wyczuwalne. Ja, ja to czytam te karty i wiem dokładnie, co czujecie. Po prostu wiem, czuję to na sobie, aż włos się jeży, bo to jest po prostu bezsilność, bezradność, która po prostu to jest jak stanie na, na moście, czy skoczę, czy nie. To jest taka bezsilność, bezradność i potem tylko co możemy zrobić, to albo faktycznie skoczyć, to się musiało wydarzyć, ja mówię, że to się dzieje teraz. Albo pogodzić się z tym i odnaleźć z powrotem siebie i swój spokój. I to jest najpiękniejsze, co można odczuć po takiej burzy. Więc fantastycznie to dla Was wygląda. Liczę na to, że zrozumiecie, że gra nie była warta świeczki, że Wasze zdrowie psychiczne jest ważniejsze od tego, co musieliście w ostatnim czasie przechodzić. Jaka wskazówka dla ryb w takim razie? Trójka denarów, moi drodzy, jesteście w stanie wszystko przepracować, jesteście w stanie ze wszystkimi się dogadać. Wasz wysiłek, który włożycie w to, żeby tutaj odzyskać swoją moc, odzyskać swoją siłę i zadbać o siebie, zostaje opłacony. Karty mówią, żeby jakby w tym miesiącu polegać głównie na sobie, ale jeżeli na kimś polegacie, to bardzo proszę, żeby to była e, osoba zaufana, osoba, mm, która jest obok Was od zawsze, osoba praktyczna. Ale w trójce denarów jest taka informacja, że każda praca, która zostanie włożona, tutaj ewidentnie chodzi o to, żeby odzyskać siebie. Każda praca, która zostanie w to włożona, będzie opłacona. Także twórzcie, kreujcie, macie fantastyczną energię, żeby stworzyć, mam wrażenie, siebie i swoje życie w jakimś stopniu na nowo i to naprawdę na fantastycznych podstawach. Wszystkiego dobrego dla Was, pozdrawiam serdecznie.